Bardzo dobre łowisko okoniowe i szczupakowe. Ma, w tym momencie jest chyba jedno z lepszych w Polsce. Ta woda kryje w sobie już chyba wszystkie ryby. Można się spodziewać wszystkiego. Tak ostatnio padały sandacze, dzisiaj na zawodach padały piękne okonie.
No co, najpiękniejsze jezioro w Polsce, najlepsze. Najbardziej łowne. Eee, najwięcej szczupaka chyba teraz jest.
Jedno z fajniejszych jezior w Polsce. Ogólnie to się tak śmiejemy, że Pan Bóg chyba stworzył to jezioro dla wędkarzy, bo jest tak zróżnicowane, jest niezliczona ilość górek, linia brzegowa pokręcona.
Zobaczcie, plaża na Orzyszu. Zobaczcie, ile ludzi tu jest. Ile tu jest wędkarzy. Akurat są dzisiaj zawody, ale zawsze tutaj kilkanaście, kilkadziesiąt osób łowi. Przyjeżdżają na piwko, na cheeseburgera, na jedzonko. Jest super.
Mam na imię Maciej, jestem pasjonatem wędkarstwa. Łowię na tym jeziorze już kilkanaście dobrych lat. No i co chciałem powiedzieć tutaj o tym naszym pięknym łowisku? No dużo się zmieniło, bardzo dużo się zmieniło. Pozbyliśmy się rybaków, jak wszyscy wiedzą, może się teraz będę powtarzał. No i co? Jest progresik. Coraz więcej fajnych imprez, coraz więcej sporych ryb. Kręci się powoli to wszystko, no i zaczyna to fajnie wyglądać. Ludzie się zaczynają interesować naszym miastem, naszym jeziorem. Jest naprawdę spoko.
W ciągu trzech ostatnich lat jezioro Orzysz zmieniło się z bezrybnej pustyni pustoszonej przez rybackie sieci w wędkarską perłę Mazur. Ile to wymagało pracy i jak to się stało, że nad jezioro Orzysz obecnie przyjeżdżają wędkarze z całej Polski, opowiedzą nam miejscowi wędkarze, którzy czują się tu pełnoprawnymi gospodarzami.
Trzeba powiedzieć, że zaczęło się to przede wszystkim około dziesięć lat temu, tak? Od protestów wędkarzy, od tego, że tak naprawdę wędkarzom nie podobało się to, że jezioro Orzysz jest trzebione przez rybackie sieci. To nie jest tak, że to się zrodziło w ciągu ostatnich dwóch lat, kiedy negocjowaliśmy umowę z zarządem głównym P Z W. To jest tak naprawdę trend kilku, kilkuletni. Były protesty w Warszawie, były protesty na ulicach tutaj między innymi w Piszu. Był ogólno tutaj regionalny sprzeciw kół wędkarskich i myślę, że to z tego przede wszystkim wynikało. To nie jest tak, że to się zrodziło nagle. Oczywiście duża, duża pomoc w tym i duża zasługa prezesa Rudnika, że wysłuchał przede wszystkim postulatów wędkarzy i zainicjował jakieś rozmowy w tym temacie, żeby jezioro Orzysz było w końcu jak najbardziej dostępne dla wędkarzy. Duża rola także burmistrza, no bo nie, nie ma co ukrywać, że tak naprawdę burmistrz jest tutaj głównym Mocodawcą tej umowy, głównym partnerem dla zarządu głównego, bo z nim została ta umowa podpisana. Ja jestem także dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Orzyszu i to my odpowiadamy za realizację tej umowy jako, jako MOSiR w imieniu gminy. No cóż, nie ma sieci na jeziorze Orzysz. Trend, myślę, taki, jaki wędkarze sobie życzyli na pewno i efekty już są, są widoczne, bo, bo naprawdę tej ryby jest zdecydowanie więcej. Przyjeżdżają wędkarze często z całej Polski i oni to widzą, że, że jest ta ryba, że, że tak naprawdę nie trzeba wyjeżdżać gdzieś za granicę po to, żeby fajnie po Polsce powędkować. I myślę, że na tym wszystkim powinno nam zależeć jako wędkarzom, ale także i działaczom związkowym, żeby po prostu te nasze wody były jak, naj, jak najlepsze.
Niestety na majówkę mnie nie było, bo teraz przebywam za granicą, ale chłopaki, chłopaki z tego co tutaj zdawali mi relacje, to naprawdę połowili ładne szczupaki. W tym roku było sporo metrówek, było sporo takich szczupaków osiemdziesiątek, dziewięćdziesiątek.
Wielka majówka. No i na tej majówce było naprawdę dużo, dużo ryb padło. Padły ryby metrowe, około, nie wiem, dziesięciu sztuk co najmniej, z tego co wiemy, nie? No pewnie o drugich tyle to nie wiemy. W porównaniu z poprzednimi latami, no to był szok. Był szok i, i to chodzi szok na plus. Nie na minus, tylko na plus. Także wi-, w-, widać wyraźnie, że te nasze dzia-, działania przynoszą wymierne efekty. Ryb jest więcej i jest, y, najważniejsze jest to, że jest wie-, więcej większych ryb. Coraz więcej ludzi tutaj przyjeżdża. Mamy tutaj komentarze i na stronie naszej, i tutaj rozmawiamy z kolegami, którzy tu przyjeżdżają, że naprawdę jest, y, y, duży, duży, widać duży postęp, jeżeli chodzi o rybostan i zasobność nasz, naszego jeziora.
No ja myślę, że to jest, jest duży impuls dla rozwoju turystyki, jeżeli chodzi o wędkarstwo, bo trzeba sobie powiedzieć, że to tak naprawdę gwarantuje wydłużenie sezonu turystycznego. O, o te miesiące, na przykład październik, listopad, gdzie tak naprawdę turysty tutaj nie było, a tutaj to, że są wędkarze, przyjeżdżają wędkarze z całej Polski, no to tak naprawdę jest, jest takim motorem napędowym dla rozwoju turystyki. Jeszcze w Orzyszu nie jest to do końca rozwinięte, bo jest wiele też jeszcze możliwości, żeby rozwijać nawet wypożyczanie sprzętu wodnego, tego typu, tego typu infrastrukturę, ale myślę, że to czasem się zmieni i to jest tak naprawdę ten taki pozytyw, tak, że, że nie tylko wędkarze przyjeżdżają po to, żeby wędkować, ale także jest to szansa dla orzyskich lokalnych przedsiębiorców, żeby się rozwijać. My się chwalimy. No ja jestem także jednym z moderatorów, administratorów strony wędkarskiej Orzysz i my mamy w swoim, w swoim środowisku jakby taki No cel, żeby to jezioro promować, mimo tego, że wiemy, jak, jak się to czasami kończy na innych zbiornikach, ale dlatego chcemy to tak robić w taki sposób, że tak naprawdę sami o to jezioro dbamy, sami jego pilnujemy i wiemy, że my jesteśmy, różnimy się od innych zbiorników, gdzie takiej, takiego e, pilnowania, takiej kontroli no, nie było. Powoli, powołaliśmy Społeczną Straż Rybacką, dbamy o to, żeby miała ona środki, organizujemy tak jak między innymi dzisiejsze zawody po to, żeby, żeby środki na, na działalność jej były. Kupiliśmy z, dzięki zbiórce publicznej łódkę. Pom-, pom-, też gospodarstwo rybackie pomogło nam w zakupie silnika. Działamy tak, żeby, żeby to jezioro po prostu było jak najlepsze i zachęcamy po prostu wszystkich wędkarzy, żeby przyjeżdżali tutaj.
Bez ochrony wody cała robota nie ma sensu, tak? Musi być, jeżeli nie, no Państwowa Straż Rybacka, no tych, tych ludzi jest ma, tych ludzi jest mało, mało jest strażników, nie mają, nie mają mocy przerobowych, że tak powiem. Oni się starają, ci ludzie naprawdę robią dobrą robotę, ale jest ich po prostu mało, nie, nie będą, oni nie będą wszędzie i zawsze na wodzie, tak? Dlatego naj-, najlepszym wyjściem jest po prostu przy każdym kole jakiś, kurczę, posterunek S S R czy Straż S S R, tak jak u nas jest w Orzyszu, jest posterunek, y, Społecznej Straży Rybackiej w Orzyszu i działamy, mamy dziewię-, dziewięciu strażników, mamy już łódkę, silnik i po prostu chronimy wodę, bo bez ochrony wody cała robota nie ma sensu. Pytacie też, co zrobić z tymi wszystkimi wędkarzami nieetycznymi. No po prostu trzeba zmienić mentalność wędkarzy, ludzi, w ogóle ludzi, tak? Bo u nas jeszcze panuje tam mentalność taka kołchozowo-sowiecka, wie, wiecie, że no jak jest jakaś woda, to jest niczyja, tak? A jak niczyja, to można kraść, można tam zniszczyć. A to nie, to musi, musi być tak, że ktoś jest za, za każdą wodę w P Z W musi być odpowiedzialny ktoś, tak? Nie tam jakiś mityczny związek, nie tam jakieś gospodarstwo rybackie, które tam nawet nie wiadomo gdzie jest. To musi być koło konkretnie, tak w Orzyszu jest, że jest koło Orzysz i ma wody i wszystko. Tą mentalność można zmienić albo siłą, po prostu są resorty siłowe, no, policja, Państwowa Straż, Straż Rybacka i oni wiedzą, jak to zrobić, albo no, trzeba szkolić tych, y, przekonywać, wskazywać palcem, no bo innego wyjścia nie ma. Myśmy tu przekonali kilku ludzi, którzy kiedyś zabierali ryby, a teraz nie zabierają. I to jest nasz sukces.
My nie, my nie mamy się naprawdę czego wstydzić, a chcemy się tym jeziorem chwalić i wiemy, że, że dużo przed nami wyzwań, ale nawet ci wędkarze, którzy tak naprawdę są nieetycznymi wędkarzami, tutaj nie będą mieli łatwego pola i my po prostu to zrobimy, żeby, żeby im tu nie było łatwo. Przyjeżdżać śmiało mogą przyjeżdżać, ale niech się z, liczą z tym, że, że kontrole są nieuniknione.
Jeżeli jest woda chroniona, to nie, nie ma zagrożenia, że ktoś, ktoś przyjedzie i wyłowi wszystkie ryby. To jest bajki, mit. My nie obawiamy się przyjezdnych wędkarzy, którzy przeważnie przestrzegają przepisów i limitów. Bardziej tutaj widzimy zagrożenie, jeżeli chodzi o miejscowych i tych, co przyjeżdżają z, z, pobliż, z pobliższych tutaj miast, tak? Oni bardziej są, że tak powiem, bardziej szkodliwi, jeżeli chodzi o, o straty, które wywołują w rybostanie.
Aby nie było zbyt różowo, w beczce miodu zawsze znajdzie się łyżka dziegciu. Mimo że działalność rybaków nad jeziorem Orzysz jest ograniczona do minimum i mogą odławiać okresowo tylko węgorza, sielawę i tarlaka szczupaka, niestety gdy już są nad wodą, nie wolno ich spuścić z oczu ani na chwilę.
Dodatkowo jeszcze powiem odnośnie systemu, jaki panuje tutaj na Mazurach, jeżeli chodzi o rybaków. Tak? Gospodarstwo rybackie zatrudnia sobie podwykonawców i oni tutaj przyjeżdżają i rozstawiają jakieś tam sieci, ale najważniejsze jest to i najbardziej szkodliwe, że nie ma w ogóle nad nimi żadnego nadzoru. Tutaj kontrolowaliśmy połowę węgorza przez dwa, dwa miesiące prawie. To ani razu tu nie zjawił się nikt z gospodarstwa rybackiego i po prostu nie skontrolował tego rybaka. Jakie on ryby łapie, ile tych ryb złapał, co się dzieje z tymi rybami na drodze, woda, magazyn. No, rybak ma wypełniać jakieś tam dokumenty, przecież nikt tego nie sprawdza. Jakbyśmy my nie pilnowali tutaj naszego jeziora, to by tutaj wyjechało z tym rybakiem kilka ton ryb. Różnych, od lina, szczupaka, okonia. Wszystkie te cenne ryby by wyjechały po prostu w, je, w jego samochodziku gdzieś tam, nie?
Wśród wędkarzy panuje tendencja, aby o rybnych wodach nie mówić. Z jednej strony nie ma co się dziwić, ale z drugiej strony za tym milczeniem zazwyczaj kryje się bajzel, który nad tymi jeszcze rybnymi wodami panuje. Za tym bałaganem zazwyczaj stoją, jak to powiedział Przemek, przesiąknięci kołchozowo-sowiecką mentalnością niekompetentni gospodarze wód. Od listopada zaczynają się w kołach zebrania sprawozdawczo-wyborcze. Będziecie mogli wybierać nowe zarządy kół, nowych prezesów kół, członków komisji oraz delegatów do okręgów. Wasze łowisko może też wyglądać jak jezioro Orzysz.
No, jeżeli chcecie przyjechać na Orzysz, to bardzo serdecznie zapraszamy. Możecie tutaj złapać, złowić grubego szczupaka, grubego okonia, no, ale oczywiście też bardzo duże liny, płoć, duże leszcze, karasie. Jeżeli chcecie połowić dużych ryb w pięknych okolicznościach przyrody, to zapraszamy nad jezioro Orzysz.